Tak sobie właśnie pomyślałem, kiedy tak to mogłem tego słuchać cały czas o tym pokoju, jak to jest cenne. Czy umiem zwrócić właśnie swoje serce ku cenności tego pokoju, który został właśnie dany nam jako człowieczeństwu? Bo tak sobie pomyślałem, co by było, gdyby Bóg chciał czekać i powiedział w swoim sercu, poczekam, aż ludzie wystosują delegację do mnie, żeby zawrzeć ze mną pokój. Bóg by się nigdy nie doczekał. My byśmy nigdy do Boga nie przyszli. Taki tekst, który właśnie nam to pokazuje, że my byśmy nie przyszli, ale to piękne, że to nie z naszej strony wypłynęło. Dlatego ten pokój jest tak cenny, tak wspaniały, że ktoś uczynił to za nas. On za nas, on nas po prostu jakby postawił i za nas coś zrobił. W naszym jakby imieniu tego dokonał. Paweł w liście do Efezjan to też tak właśnie pięknie ujął, kiedy pokazuje w tym drugim rozdziale listu do Efezjan od 11 wersetu i przeczytam aż do 22, żebyśmy mogli zrozumieć drugi rozdział od 11 wersetu do 22.
Od 11 wersetu.
Wiecie, bo to jest naprawdę wszystko ważne, co on tutaj pokazał. Przeto pamiętajcie o tym, że wy, niegdyś poganie w ciele, nazywani nieobrzezanymi przez tych, których nazywają obrzezanymi na skutek obrzezki dokonanej ręką na ciele, byliście w tym czasie bez Chrystusa, dalece od społeczności izraelskiej i obcy przymierzom, zawierającym obietnicę, nie mający nadziei i bez Boga na świecie. Ale teraz wy, którzy niegdyś byliście dalecy, staliście się w Chrystusie Jezusie bliscy przez krew Chrystusową, albowiem On jest pokojem naszym. On sprawił, że z dwojga jedność powstała i zburzył w ciele swoim stojącą pośrodku przegrodę z muru nieprzyjaźni. On zniósł zakon przykazań i przepisów, aby czyniąc pokój, stworzyć w sobie samym z dwóch jednego nowego człowieka i pojednać obydwóch z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, zniweczywszy na nim nieprzyjaźń i przyszedłszy, zwiastował pokój wam, którzyście daleko, i pokój tym, którzy są blisko, albowiem przez Niego mamy dostęp do Ojca, jedni i drudzy w jednym duchu. Tak więc już nie jesteście obcymi i przechodniami, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, którego kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus, na którym cała budowa mocno spojona rośnie w przybytek święty w Panu, na którym i wy się wespół budujecie na mieszkanie Boże w duchu. Do tego miejsca, powiem wam dlaczego do tego miejsca, bo kiedy tak myślałem o pokoju, tak sobie pomyślałem, jak można budować w czasie wojny? No buduj w czasie wojny. Co zbudujesz, to po prostu nalot i już tego nie ma. Co zbudujesz, nalot i tego nie ma.
Dlatego Bóg dał od swojej strony nam pokój i dał nam wszelkie teraz możliwości, abyśmy w pokoju, w cudownym, przepięknym pokoju mogli się budować na mieszkanie Boże w duchu. Inaczej byłoby to niemożliwe. Nie byłoby to do wykonania po prostu. Bóg to wiedział i Bóg nam to właśnie dał. Dlatego widzę, jak właśnie cenny jest ten pokój. I takie do mnie docierało takie właśnie też myśli, patrz, jaka została zapłacona cena tego pokoju też, żeby nigdy nie wzgardzić tym pokojem. Bo kiedyś nie wiedziałem nawet o tym, że byłem w stanie wojny z Bogiem. Nie wiedziałem. Diabeł mówi, nie przejmuj się, jakoś to będzie. No ale stań przed sędzią, który skaże cię na śmierć i jak to będzie? No będzie śmierć. I tylko dzięki Bogu mogłem poznać, że byłem w tej wojnie i że On uczynił wszystko w tym kierunku, żeby ta wojna mogła być zażegnana i żebym mógł mieć pokój. I tu właśnie to Paweł pięknie pokazał, za jaką też właśnie cenę, abym teraz mógł się budować na mieszkanie Boże w duchu. Jemu niech będzie chwała za to. Amen.